Dobra. Jeśli słyszycie jakieś dźwięki, to sorry. Ale... No, ale, ale szybki vlog. Zmieniam nazwę kanału. Tak? Proszę, proszę mnie o to nie osądzać. No, ale po prostu chcę. Będzie się kanał nazywać Red. Zapamiętajcie, jeśli mnie subskrybujecie, to Red. Kanał Red. W najbliższym czasie tak będzie. Więc no proszę was o to, żebyście zostawili naprawdę dużo subów. Jest tak, piszecie komentarz, czy chcecie jeszcze trochę odcinków z lasa, las, lasu. To wtedy nakręcimy. U was jest za ciemniej niż u mnie, mówię wam. Okej. Więc pa.